Witam Państwa we wtorek, dwudziestego ósmego dnia maja. Notowania euro-dolara wciąż pozostają pod linią trendu spadkowego. Jak widać, jest to już kolejny test tejże linii. No i co ciekawe, od tego szczytu w okolicach jeden dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dwa, jeśli zejdziemy na niższy interwał czasowy, obserwujemy trójfalowe cofnięcie, czyli potencjalna fala A, następnie fala B i fala C w korekcie prostej. No i tym samym wydaje się, że ten wcześniejszy ruch wzrostowy mógł być ruchem impulsu, następnie to jest jedynie korekta prosta, a co za tym idzie, jeśli w końcu kupującym uda się przebić przez tę linię trendu, a co za tym idzie wyjść nad któryś z tych wierzchołków, jakie tutaj obserwujemy na świecach H cztery, to też droga w okolicy jeden dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dwa, bądź też jeszcze zdecydowanie wyżej powinna zostać otwarta, ponieważ wtedy impuls powinien przypominać swoją skalą ten poprzedni ruch wzrostowy, który miał około stu siedemdziesięciu pipsów długości. Także wydaje się, że kilka, kilkanaście najbliższych godzin powinno rozstrzygnąć nam sytuację na eurodolarze, także warto zwrócić uwagę na tę linię, linię trendu. Natomiast na dolarze australijskim wciąż bronimy wsparcia z wykresu tygodniowego. Jeśli zejdziemy na niższe interwały czasowe, możemy tutaj zaobserwować potencjalną formację podwójnego dna, bardzo precyzyjna struktura, także pokonanie tego ostatniego dołka nie doprowadziło tutaj do jakiejś dużej wyprzedaży, a wręcz przeciwnie, pojawiają się kupujący w tym rejonie, to jest dobra informacja dla dolara australijskiego, który mógłby zacząć zwyżkować w okolice zniesień dwadzieścia sześć trzydzieści osiem dwa, no a także w okolice tego lokalnego szczytu przy zero dziewięćdziesiąt osiem czterdzieści. Systematycznie rośnie nam kontrakt na indeks WIG dwadzieścia. Wczoraj bardzo udana sesja dla rynkowych byków. Notowania pokonały i linię trendu spadkowego, jaka kształtowała nam się tutaj od początku roku, a także wybiły się nad strefę oporów. No i teraz wydaje się, że notowania mogą próbować domknąć lukę bessy, jaka jest widoczna na tym wykresie i która powstała w połowie marca, czyli mogło być to równoznaczne z wyjściem nad dwa i pół tysiąca punktów. Natomiast patrząc na formację głowy z ramionami, tutaj zasięg mógłby wypadać nawet w okolicach dwa tysiące pięćset sześćdziesięciu punktów. Cały czas nie mamy rozstrzygnięcia, natomiast na rynku złota z jednej strony mamy trend spadkowy, a z drugiej strony mamy próbę wybronienia okolic tysiąc trzysta dwadzieścia jeden dolarów za uncję.
I ten poziom także przyczynia się do tego, że obserwujemy tutaj coś w rodzaju podwójnego dna. Natomiast no, bardziej precyzyjnie można by o tym coś więcej powiedzieć, gdyby rynek w końcu wybił się górą z tego trendu spadkowego, tego krótkoterminowego w zasadzie trendu spadkowego w tym ujęciu, ponieważ wtedy moglibyśmy zaobserwować tylko korektę do tysiąca czterystu siedemdziesięciu siedmiu dolarów, ale w tym długim terminie wciąż notowania złota są w trendzie spadkowym, czyli ewentualnie takie, taki wzrost mógłby być znowuż dobrą okazją do sprzedaży złota po lepszej cenie. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na X T B kropka P L do strefy analitycznej.